Cześć, a w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam o produkcie, który myślę na stałe zagości w mojej kuchni. To jest hummus ekologiczny, paprykowy NaturAvena. Jeżeli zastanawialiście się, czy warto zakupić ten produkt, no to na to wszystko odpowiemy sobie właśnie w tym odcinku. Po pierwsze, to co warto wiedzieć na temat tego produktu, to że jest to doskonałe źródło białka, jak i również, że hummus może pochwalić się wysoką zawartością błonnika. Jeżeli chodzi o inne kwestie, taki słoiczek 185 gramów zakupicie w sklepie za około 7 zł, mniej więcej za tyle udało mi się kupić właśnie ten hummus. Natomiast jeżeli chodzi o bardzo ważne informacje, czyli o składniki tego produktu, tutaj one oczywiście są podane, listę mamy tutaj wyszczególnioną. Jak sami widzicie, do składników zalicza się głównie gotowana ciecierzyca 56%, dalej macie właśnie wypisane ciecierzyca, woda, olej słonecznikowy, papryka czerwona, dalej macie 6% sok z cytryny, dalej macie tahini, pasta sezamowa, co dalej? Sól morska, czosnek suszony, papryka wędzona mielona, papryka ostra mielona, pieprz czarny, no i produkt pochodzący z kontrolowanych i certyfikowanych upraw ekologicznych. Jeżeli zatem szukacie takich właśnie ekologicznych produktów, które pochodzą z upraw ekologicznych, no to tutaj jak najbardziej można rzeczywiście zakupić sobie taki produkt. No i masa netto, to o czym wspomniałem, 185 gramów. Jeżeli chodzi o składniki, mi się tutaj osobiście nie podoba ten olej słonecznikowy, natomiast oprócz tego prezentuje się to naprawdę dobrze, dlatego myślę, że skład rzeczywiście dość dobry. No i jeżeli chodzi o wartość odżywczą produktu, w 100 gramach 256 kalorii, tłuszczu 18,7 gramów, węglowodanów 10 gramów, w tym cukry 1,7 gramów. Cieszy to na pewno, że mało cukrów, 1,7 gramów zawiera się właśnie w tych 10 gramach węglowodanów. No i błonnik 6,7 gramów, białko 8,5 grama, no i sól 1,05 gramów. A zatem sporo białka, bardzo dobry produkt, jeżeli poszukujecie właśnie białka w produktach, myślę, że tutaj dość fajnie to również prezentuje się, jeżeli chodzi o wartość odżywczą. Natomiast jeżeli chodzi o wygląd, myślę, że bardzo fajnie również się to prezentuje. Zastosowanie produktu też dość szerokie, bo taki hummus zastosujecie naprawdę w przypadku wielu potraw. Chociażby możecie wykorzystać taki hummus z naleśnikami, z tortillą. Niektórzy po prostu smarują sobie pieczywo chrupkie takim właśnie hummusem paprykowym. Niektórzy wykorzystują też to jako dip. No i też można taki hummus łączyć czy to z sałatkami, czy to z makaronami, zapiekankami, a zatem dość szerokie zastosowanie tego produktu. No i teraz, jeżeli chodzi jeszcze o smak tego hummusa paprykowego, no to myślę, że go oceniłbym tutaj na 9 na 10. Myślę, że dość dobry rzeczywiście produkt w smaku. Myślę, że stąd też ta wysoka nota. Zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się z mojej perspektywy. Myślę, że jak najbardziej mogę Wam z czystym sumieniem polecić ten hummus ekologiczny paprykowy NaturAvena. Jestem ciekaw też Waszej opinii w tym temacie. Koniecznie zostawcie swoje spostrzeżenia w komentarzu pod tym filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.